Yeah.
Marcus on the beat, mordo.
Yeah. Cztery cyfry w dłoni, choć pustki na koncie. Nie kozacz, braciak, bo dostaniesz w ząb bez emocji. Patrzę na ten świat, zero w nim miłości. To na jaki chuj obiecałaś tyle bliskości?
Markus, to nie ta twoja była. Obściskuje się z jakimś typem.
<laughs> Tyle lat za mną, a ta twarz dziś mi obca. Więc nie podchodź, bo dostaniesz strzał z Glocka. Teraz patrzysz w górę, mój rozwój cię boli. Nie bój się, mała, już wiem, jak ranić powoli. Choć nie chciałem wojny, ona sama mnie wybrała. A ty z tą pustką w oczach, nie mów, że tego chciałaś. Na wojnie uczucia, sama je rozstrzelałaś.
Kiedyś malinki zdobiły mi szyję, zmieniłem to na krzyż, bo nie gnije. Zamiast czuć czyjś dotyk, flaszka i żale, na tyle mnie stać. Dlatego już nie pytaj o numer, mam już dość, kurwa mać.
Mimo iż serce dobre miałem, to pokazałaś, jak to zmienić jednym zdaniem. Teraz patrzysz w górę, mój rozwój cię boli. Nie bój się, mała, już wiem, jak ranić powoli. Choć nie chciałem wojny, ona sama mnie wybrała. A ty z tą pustką w oczach, nie mów, że tego chciałaś. Na wojnie uczucia, sama je rozstrzelałaś.
Jak już za drzwiami tej historii stoisz, to nie pukaj, bo z tym potworem się nie oswoisz. Bo to ty wybrałaś drogę, z której nie powrócisz. I choć kiedyś w moich ramionach czułaś spokój,
dziś jestem cieniem, który karmi się mrokiem i ogniem. A gdy zapytasz, kto cię tak zranił, odpowiedź padnie w jednym słowie: Markus! Markus!